Cześć bliźniaku. To odczyt kart od piętnastego do trzydziestego pierwszego grudnia, czyli jaka energia jest przy Tobie, jakie są blokady, a jakie jest przewodnictwo i prawdopodobne, a jakby prawdopodobna energia, która Tobie będzie towarzyszyć w nowy rok. Kochani, serdecznie Wam dziękuję za um, lajkowanie, subskrypcję, za udzielanie się, um, cudowne komentarze, za wspieranie mnie. Jestem tutaj, bo Wy jesteście. Ogromnie Wam dziękuję i ogromnie jestem wzruszona. Kochani, więc w takim razie um, Vanessa, Vanessa jest kartą jakby twojej, um, twojej energii, tak, na tą chwilę. A nie wiem, czy wiecie, piętnastego grudnia pojawia się, pojawia się pełnia i z tą pełnią, czas pełni jest czasem pożegnania czegoś, przyjrzeniu się czemuś. Czy tobie jest wygodnie, czy tobie jest niewygodnie, komfortowo, z czym się zmagasz, um, i właśnie pożegnania. Um, może być tych um, czy sytuacji, emocji w twoim życiu bardzo wiele, um, ale nie uda się tobie tego zrobić jakby wszystkiego naraz. I no właśnie, Vanessa pyta się ciebie, właściwie gdzie jesteś, bliźniaku? Gdzie jesteś i gdzie chcesz być? Bo tak um, odczuwam, jakbyś może był, była a jedną nogą w jednym miejscu, drugą nogą w drugim miejscu, czyli czy ty właśnie czujesz się komfortowo, czy ty czujesz się dobrze tam, gdzie jesteś, przy tych ludziach, przy których jesteś. A może potrzebujesz czegoś innego, co nie znaczy to, że masz się przeprowadzić, wyprowadzić, zmienić miejsce, spalić mosty za sobą i nigdy już więcej nie spojrzeć jakby w przeszłość, tak? Um, tylko, no właśnie, wiesz, to od ciebie zależy, czy coś zrobisz, czy tego nie zrobisz. Um, także to bardziej ta karta zaprasza do przyjrzenia się. Um, jakby do czego serce cię popycha. Um, jakby zamknij oczy i spójrz w siebie. I jakby też gdzie chcesz być. Jakby z jakimi emocjami chcesz być, czy chcesz kroczyć. Czy jest coś niekomfortowego, niewygodnego wokoło ciebie?
co może pojawia się co jakiś czas, nieustająco, może jakieś takie zamknięte koło. Czuję właśnie taką niemoc, bym nawet powiedziała, takie potrzebuję zmiany, potrzebuję, żeby coś się zadziało, nie wiem co, nie wiem jak, ale żeby się zmieniło to, jak jest. I kochani, to jest odczyt generalny dla każdego bliźniaka, co nie znaczy, że każdy z Was będzie rezonować z tym. Po um, spersonalizowane odczyty zapraszam do siebie. Um, no właśnie. Ty poczuj, jakby co, jakie emocje zbliżą cię do tego, gdzie chcesz być, jak chcesz, żeby było, a co nie zbliża cię, tak? I jakie mamy potencjalne blokady. A u ciebie, u ciebie, bliźniaku, pojawia się um, szkoła, studia, edukacja, a jako forma blokady. Okej, więc um, może, może um, i tak jak mówię, każde życie, każde wasze życie um, jest troszkę inne, a więc może potencjalnie zbyt dużo wkładasz czasu i energii w szkolenia, warsztaty, kursy i tym podobne. Może. Może myślisz o sobie, że jeśli zdobędę ten dwudziesty czy ten dziesiąty certyfikat, to będę może czuć więcej, o, myśleć więcej o sobie w taki sposób, iż okej, teraz to ja już wiem. Teraz to ja już mogę tą wiedzę na przykład, nie wiem, komuś przekazać. Albo może e, korzystając z tego kolejnego kursu, dowiem się więcej, będę mieć więcej umiejętności. A może to jest właśnie to coś, co ciebie blokuje, bo może nie sięgasz do swojego potencjału, do swojej wewnętrznej mądrości. Bo kochani, można mieć i dwudziesty certyfikat, i kolejne kwalifikacje, a dalej być osobą, która jest nieprzyjemna. I może być to osoba obłudna i w jakiś sposób nieprzyjemna, tak? Więc wiedza niekoniecznie równa się mądrość. A ty, bliźniaku, masz ogromną mądrość w sobie. Tylko tak jakbyś właśnie, widzisz, nie czerpał czy nie czerpała z tego. I jeśli właśnie nie czerpiesz ze swojego potencjału, z tych umiejętności, z tej wiedzy, którą posiadasz do tej pory, to należałoby się zapytać dlaczego.
Kto, kiedy, w którym miejscu, sięgając dalekiej przeszłości, powiedział tobie, że nie umiesz wystarczająco albo nie wiesz. Gdzieś ktoś stworzył um, takie niewiarę w, niewiarę w siebie. I należałoby tutaj właśnie tą pracę wykonać. Nie iść w kolejne właśnie szkolenia, kolejne kursy, kolejne studia, tylko spojrzeć kto, gdzie, kiedy, jak, jakie emocje pozostały i dlaczego nie wierzysz w siebie, w swoją moc, w swoją siłę, w swoją wartość. I mamy um, jakby podpowiedź um, od tego układu, od Twoich przewodników, od Twojej duszy, jak um, uzdrowić, jakbym powiedziała, te dwie pierwsze, tak, podpowiedzi, czy te dwie pierwsze energie, które są koło Ciebie. Jak je uzdrowić? <laughs> Um, uśmiecham się tutaj, bo um, jest to właśnie odpowiedź na to, na co, na co powiedziałam. Ty masz wyfrunąć z tego miejsca, w którym jesteś. To jest, bym powiedziała, takie metaforyczne. Ty masz poczuć swoją siłę, swoją moc, swoją własną wartość. Ja jestem warta, czy wart sam dla siebie. Ja jestem dobry, rozumiejący, cierpliwy. Ja znaczę coś dla siebie. Ja mam miłość w sobie. Ja mam zrozumienie dla siebie, dla innych. I w momencie, kiedy poczujesz właśnie tą lekkość w trakcie przepracowywania tych trudów, tych blokad, tych ran, właśnie wyfruwasz. Wyfruwasz w tej, w tej wolności, w takim ja chcę iść ku lepszemu, ku swobodniejszemu, ku jakiejś harmonii, tej wewnętrznej harmonii. Bo możliwe to jest właśnie to coś, co ciebie blokuje, co nie pozwala tobie iść tylko, nie pozwala tobie iść do przodu, ale bym powiedziała, może cofać cię. I takie dlaczego też zapytaj się siebie, nie chcesz czy nie robisz wystarczająco? Dlaczego nie wierzysz w siebie?
Tak? A tutaj należy spotkać się z tym, z tym, wziąć to za rogi, przyjrzeć się, mocować się z tym i uwalniać. Ty masz tyle do zaoferowania, taką masz wielką wewnętrzną mądrość. A czy ja czasem nie mówiłam o tej mądrości um, na grudniowym, jakby na cały grudzień przesłaniu? Tak coś czuję. Tak coś mnie się wydaje, że tutaj właśnie jest ta praca do wykonania. Czuję też tutaj, kochani, że um, tak jak być może, i tak jak mówiłam wcześniej, każda z waszych sytuacji jest inna, macie inne doświadczenia, bo tutaj w tej pierwszej karcie takie nie wiem, gdzie ja chcę być, a właściwie a no niby, niby tu, gdzie jestem, jest niewygodnie, ale zostaję, ale serce mi mówi idź do przodu, a umysł tobie mówi a pozostań w tym, gdzie jesteś, bo właściwie to nie jest tak źle. Pomimo tego, iż może tobie, tobie być niekomfortowo. Czy e, wolisz, żeby ktoś prowadził cię za rękę przez to życie? Um, czuję, y, może to jest dla, do, do kogoś, kto akurat w tym momencie um, odsłuchuje to, um, to nagranie. Czuję, że to jest dla kogoś takie, e, żeby ktoś właśnie może poprowadził cię za rękę. No ale to spójrz, w jakiej ty energii jesteś. Czy ty jesteś w energii dorosłego, czy ty jesteś w energii dziecka? Bo wiecie, to dziecko prowadzi się za rękę, a osoby dorosłej, która czerpie z własnej mądrości, z własnej siły, z tego potencjału, który ty masz, przygląda się tym trudnym sytuacjom, trudnym emocjom, które pojawiały się. Um, spotyka się z tym, nazywa to, um, robi pracę, uwalnia, więcej jest właśnie tego miejsca, więcej jest tej lekkości. Więc zapytaj się siebie, w jakiej ty energii jesteś. Czy jesteś, żyjesz w takiej trwodze, czy bojaźni, jakimś lęku. Tak jakby to cię gdzieś w jakiś sposób blokowało, stopowało przed właśnie wyfrunięciem, skorzystaniem z tego, co ty masz w sobie, tylko takie wydobycie z siebie. To jest to, co ty potrzebujesz. Wydobywaj z siebie. A możesz nie wiedzieć jak. A możesz mieć jeszcze jakąś bojaźń, jakiś lęk. Kochani, szóstego stycznia um, mam cudne szkolenie. Um, um, to jest krąg jasnowidzenia i mediumizmu, w którym przez osiem tygodni będziemy spotykać się, medytować, podnosić nasze energię Patrzeć na to, co nasza dusza próbuje komunikować, rozpoznawać, bo nasza dusza chce nas prowadzić przez nasze życie właśnie ku lepszemu. I pojawiają się tam informacje, przekazy. Kwestia tego, czy to widzisz, czy to słyszysz, czy idziesz za tym. Więc jeśli czujesz, że to jest coś dla Ciebie, zapraszam serdecznie. Na moim kanale, tudzież na moim Facebooku, grupie Facebook znajdziesz więcej informacji. Również zapraszam do członkostwa. Nawet do dziewięciu godzin w miesiącu to członkostwo duchowy przewodnik oferuje. Wspomóżcie siebie. Okay? Nie musicie mocno, głęboko pracować, aczkolwiek spotkanie z terapeutą zawsze Wam posłuży. Ale jeśli myślicie, czy czujecie, że chcecie to robić delikatniej, to zapiszcie się do członkostwa i tam będziemy się spotykać, tam już będziesz wykonywać jakąś pracę. I to po- podprowadzi Cię ku tej właśnie wolności. Więc to jest, to jest dla Ciebie. I w momencie, kiedy poczujesz tą siłę, to, że chcesz żyć w swojej prawdzie, to te inne osoby, które są wokoło Ciebie, mogą czuć się mm, niepewnie przez jakiś czas, zastanawiając się, kim jest ta osoba, która tak się zmienia, która właśnie czerpie z tego, ze swojego środka, ze swojej mocy, która ma więcej energii, inaczej um, innych słów zaczyna używać, inaczej zaczyna wyglądać. To światło w oczach tobie będzie się pojawiać. I te osoby, które mogą być sceptyczne do twojej zmiany początkowo, mogą później zarażać się tym, bo będą widzieć, że magia zaczyna pojawiać się czy dziać wokoło ciebie. I będą się później te osoby ciebie pytać, co zrobiłeś, jak zrobiłaś, gdzie, kto daje tobie takie informacje, też tak chcę, pomóż mi, czy, um, czy um, podpowiedz mi, co mogę zrobić, żeby um, przepracowywać to, czuć się lepiej. A ty po prostu sięgasz ze swojej własnej wewnętrznej wiedzy. I um, idąc za tymi przesłaniami, co jeszcze jakby ciebie czeka. I okej, tutaj pracujesz nad emocjami, a tutaj pracujesz na temat swojego ciała. I właśnie jak patrzysz na swoje ciało? Czy jesteś dla siebie dobry?
Jak mówisz o sobie, jakich słów używasz w momencie, kiedy mówisz o sobie do siebie w myślach albo głośno. I takie też, co robisz, by zadbać o siebie, um, o to właśnie to twoje ziemskie ciało. Bo nie możemy tylko i wyłącznie skupiać się nad pracą, nad emocjami, nad wnętrzem, a jakby trzeba spojrzeć na to jako całokształt. Czy wychodzisz na spacery? Czy idziesz na masaż co jakiś czas? Czy to będzie akupunktura? Czy to będą jakieś tańce? Czy wysypiasz się? Ale też, czy odżywiasz się dobrze? Bo kochani, to, co wkładamy w siebie, a jakby już mówiłam wcześniej, że wszystko jest energią. My jesteśmy energią, czym się żywimy jest też energią i taką, jaką energię spożywasz, taką później też, mie- też masz. Um, więc tutaj należałoby spojrzeć może potencjalnie jakieś um, wolne zmiany, czy powolne zmiany zacząć wprowadzać, bo by czuć się lepiej, należy też właśnie zadbać o to ciało, spojrzeć na siebie przychylnie, ale też a może właśnie jakąś pracę potencjalnie terapeutyczną można by było wykonać. To wiesz, zobaczysz, poczujesz, tak? Czy trzeba, czy nie trzeba. Może kiedyś ktoś tobie mówił, że jakoś wyglądasz albo jakoś nie wyglądasz. Czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą, tak? Um, i, I z racji tego mogły powstać jakieś specyficzne schematy, które są nieprawdziwe i należy zmierzyć się z tym. Ale tak jak mówię, to wszystko zależy od was, jakby co wy czujecie, tak? I czy jesteście gotowi na taką pracę. Taka jest podpowiedź. Um, I przypuszczam, że z poprzedniego miesiąca, to znaczy z grudnia, um, z grudnia były podobne wskazówki. Kwestia tego, czy za tym idziesz. Kochani, na nowy rok wszystkiego dobrego. Ciepła i miłości w gronie osób, które Ciebie rozumieją i wspierają, a Ty dajesz i dzielisz się swoim ciepłem i również swoją miłością i serdecznością. Zapraszam na piątkowe spotkania w grudniu z jasnowidzem, przekazy um, od du- Twojej duszy.
Piątki, godzina szósta czasu polskiego wieczorem, na żywo na YouTubie. Zapraszam do członkostwa, zapraszam do um, szkoleń. Wszystkie informacje są albo na mojej grupie facebookowej, albo tutaj na kanale. Wystarczy troszkę poszukać. A ja z Wami się żegnam. Do następnego spotkania. W miłości i świetle. Trzymajcie się. Pa.